Złotowłosa i trzy misie. Dawno temu żyła sobie rodzina niedźwiedzi. Misie mieszkały w uroczej chatce w samym środku lasu. Głową rodziny był duży, trochę zrzędliwy niedźwiedź, a jego żoną było nieco mniejsza, ale bardzo opiekuńcza niedźwiedzica. Mieli oni również małego synka niedźwiadka, który całe dnie spędzał na harcach i zabawie. Pewnego pięknego poranka cała rodzinka poczłapała do kuchni, aby zjeść swoje ulubione śniadanie, przepyszną owsiankę domowej roboty. Niedźwiedź jadł owsiankę z dużej miski, niedźwiedzica z nieco mniejszej, niedźwiadek zaś miał swoją maleńką miseczkę. Niedźwiedź nabrał owsiankę na łyżkę i wsadził ją sobie do pyska. Och, jakie gorące! Zawołał. Niedźwiedzica spróbowała swojej owsianki. Tak, chyba jest trochę za ciepła, zgodziła się z mężem. Poparzyłem język! Zawył niedźwiadek po spróbowaniu swojej zupki. Mam pomysł, powiedziała niedźwiedzica. Może wybierzemy się na spacer po lesie. W tym czasie owsianka ostygnie i gdy wrócimy, będzie w sam raz. No dobrze, zgodził się niechętnie niedźwiedź. Choć tak naprawdę wolałbym się teraz zdrzemnąć. Hurra! Krzyknął niedźwiadek. Pokażę wam, jak szybko potrafię biegać. I tak trzy misie zamknęły za sobą drzwi i poszły na spacer do lasu. Niedługo po ich wyjściu, nieopodal chatki, przechodziła dziewczynka o imieniu Złotowłosa. Zachwyciła ją śliczna chatka, więc postanowiła do niej zajrzeć. Ostrożnie otworzyła drzwi i cichutko je za sobą zamknęła. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyły, była trzy, były trzy miseczki z owsianką na stole w kuchni. Hmm, ta owsianka wygląda bardzo smakowicie, pomyślała Złotowłosa. Jestem taka głodna. Myślę, że nic się nie stanie, jeśli się troszeczkę nią poczęstuję. Najpierw Złotowłosa skosztowała owsianki z dużej miski. Jednak zupka była trochę za słona. Następnie spróbowała owsianki z mniejszej miseczki, ale ta owsianka była za słodka. W końcu wzięła do ust łyżkę owsianki z maleńkiej miseczki. Smak tej zupki był w sam raz. Złotowłosa była tak głodna, że zjadła całą porcję.
Część druga. Hurra! Krzyknął niedźwiadek. Pokażę wam, jak szybko potrafię biegać. I tak trzy misie zamknęły za sobą drzwi i poszły na spacer po lesie. Niedługo po ich wyjściu, nieopodal chatki przechodziła dziewczynka o imieniu Złotowłosa. Zachwyciła ją śliczna chatka, więc postanowiła do niej zajrzeć. Ostrożnie otworzyła drzwi i cichutko je za sobą zamknęła. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyła, były trzy miseczki z owsianką na stole w kuchni. Hmm, ta owsianka wygląda bardzo smakowicie, pomyślała Złotowłosa. Jestem taka głodna. Myślę, że nic się nie stanie, jeśli się nią poczęstuję. Najpierw Złotowłosa skosztowała owsianki z dużej miski. Jednak zupka była dla dziewczynki zbyt słona. Następnie spróbowała owsianki z mniejszej miseczki. Jednak ta owsianka była dla niej zbyt słodka. W końcu wzięła do ust łyżkę owsianki z maleńkiej miseczki. Smak tej zupki był w sam raz. Złotowłosa była tak głodna, że zjadła całą porcję.
Część trzecia. Tata niedźwiedź tak się zdenerwował, że postanowił usiąść, lecz zaraz zauważył, że poduszka na jego krześle jest całkiem wygnieciona. Ktoś siedział na moim krześle! Zawołał niedźwiedź grubym, zrzędliwym głosem. Ktoś siedział i na moim krześle! Zawołała niedźwiedzica cieńszym głosem, bo właśnie spostrzegła, że poduszka na jej krześle również była wygnieciona. Ktoś siedział na moim krześle i zupełnie je zniszczył, zawołał niedźwiadek cieniutkim głosikiem. Strasznie się tym wszystkim zdenerwowałem, zawołał niedźwiedź grubym, zrzędliwym głosem. Pójdę położyć się do łóżka. Pozostałe misie postanowiły pójść w jego ślady i tak wszyscy razem wdrapali się po schodach na piętro. Kiedy weszli do sypialni, zobaczyli, że pościel na ich łóżkach również jest wygnieciona. Ktoś spał w moim łóżku! Zawołał niedźwiedź grubym głosem. Ktoś spał i w moim łóżku! Zawołała niedźwiedzica cieńszym głosem. Ktoś zasnął w moim łóżku i nadal w nim leży! Zawołał niedźwiadek cieniutkim głosikiem. Ich krzyki zbudziły złotowłosą.
Kiedy dziewczynka ujrzała nad sobą trzy rozzłoszczone misie, wyskoczyła z łóżka, zbiegła ze schodów i czym prędzej uciekła. Na szczęście trzy niedźwiedzie już nigdy więcej jej nie spotkały.